Pies ciągnie.
Ale pogoda jest piękna. Co to? Co to? Ojej.
Białego.
Dzikun. Żółty? Tu do góry. A gdzie my to dzisiaj tutaj są? Na pewno w górach. I znowu z nami Hasior, który oczywiście robi tutaj pętelki dookoła. Jesteśmy nad Porębą i idziemy na wieżę widokową na Czerniec. Megi, a ty gdzie idziesz? Tysiące nowych zapachów dla psa.
Dzień dobry.
Oj, ciężko to było. Patrycja myśli o tym, że jej zegarek ma 12% i czy on wytrzyma w ogóle życiowo do wieży i z powrotem, na samych krokach chociaż. Megi, kićka. Pies nawet nie reaguje.
Pies ciągnie.
Ale pogoda jest piękna. I pniemy się na wieżę, tam het, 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 daleko w górę. Oczywiście jest to drugie podejście, bo przy pierwszym podejściu stanąłem samochodem przy rozjeździe nad Porębą i chciałem stamtąd sobie, o właśnie tamtymi polami przejść.
Na przełęczy Poręba. Przełęcza nad Porębą.
Ale jakoś za Chiny świata nie mogłem znaleźć jakiejkolwiek ścieżki i szlaku.
Cold, cold ground, I lead you now.
Też mają jakiegoś psiula.
I'm the ghost, where you go, I follow. So take me higher, where the wild winds blow. Return to the sun, where our seeds will grow. And it hits me with surprise, and I can't believe my eyes.
Pan żółty szlak.
The sky was falling, and why'd you make it so hard?
Żółty? Tu do góry.
The air was shaking and I was falling apart. And it cuts me like a knife, but it brings me back to life. Oh, I keep breaking while you keep making it hard. I see you now in a ray of light. Around your head, there's a golden glow. And in my heart, there's an endless fight.
A het, het, het w oddali za mną.
We both know we're too close to the sun.
Trójmorski Wierch, ale wątpię, żeby to było widać.
And it hits me with surprise, and I can't believe my eyes. The sky was falling, and why'd you make it so hard? The air was shaking and I was falling apart. And it cuts me like a knife, but it brings me back to life. Oh, I keep breaking while you keep making it hard.
Oh, I follow you into the night. Oh, far away from the light.
Na zakręcie przed chwilą dwóch panów malowało, świeże znaki malują. Żółty szlak tak zwany na wieżę, ale świeżutkie, żeby ludzie zaczęli trafiać, bo przeszliśmy 2 kilometry, a po drodze dwa pytania już były, którędy na wieżę. Nie nasze oczywiście. Proszę panią, którędy na wieżę?
Pan jest niedouczony, to niech pan sobie w książce przeczyta.
Jeju, ale pani niekulturalna.
W przewodniku sudeckim.
Znaczy ja tak grzecznie, po znajomości pytam. Megi, Megi, którędy na wieżę? Sprzedam hasiora. Mały przebieg, niebity.
O, się idzie tak jak na Jagodną.
No, trochę tak, jak na Jagodną.
Turysto, panie turysto, gdzie pan idzie?
Jak to pani powiedziała? Kup sobie pani książkę sudecką, pani się dowiesz. Tam pisze, gdzie ja idę.
Przewodnik sudecki.
Strasznie podmokła. Czy leci z nami pilot? Leci. Co to Megi? Co to na twoim niebie lata? Tam nie, tam dziki łażą. Do przodu. Gdzie te słońce?
Skitra. Co to? Co to? Ojej!
Tu coś jest białego.
Dzikun. W środku lasu. Takie normalnie piękne owce. A Hasior dostaje świra. Proszę bardzo, ale by poganiała. O, jak poszły. Tylko gdzie one tu zawędrowały aż? Znaczy, że komuś uciekły z zagrody. No to cel naszej wycieczki. Wieża na Czernicy.
I was standing outside waiting, waiting for you. You were always taking time, baby, playing it through. I was calling out your name, but my eyes on the wall. You were running like a ghost from me. You were running from it all. You got me waiting, I'm on fire. You got me waiting, my desire. I follow your heartbeat, keep on moving to the drums now. To the drums now. I follow your heartbeat to the ending of the ocean. I follow your heartbeat away, away, away. I follow your heartbeat away, away, away. You've been playing my mind lately, turn it around. Once I thought you were mine, baby. We're safe and sound. You got me waiting, I'm on fire. You got me waiting, my desire. I follow your heartbeat, keep on moving to the drums now. To the drums now. I follow your heartbeat to the ending of the ocean. I follow your heartbeat away, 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 I follow your heartbeat away, away, away. I follow your heartbeat, keep on moving to the drums now, to the drums now. I follow your heartbeat to the ending of the ocean. I follow your heartbeat away, away, away. I follow your heartbeat away, away, away. Spring is in the air, like a drum snare. Buds are bursting,
O co chodzi?
beautiful
O co chodzi? No.
green. It's like a love scene with waves of flirting. Seasons change up. Maybe it's just me and mine, where thunder's had its way. When kindness is portrayed as
To idziemy tędy?
Idziemy tędy. Wszyscy są w komplecie, to pies szaleje.
blind and glitter to the rays.
No.
Oh, no need to beg pardon. No need to beg pardon. Strong piano playing, wind chimes swaying. I'm longing for summer nights. Down by the ocean, high emotion, legs covered in mosquito bites. Oh, seasons change up. Maybe it's just me and mine, where thunder's had its way. When kindness is portrayed as blind, add glitter to the rain.